No po prostu szłam do Rossmanna po zakupy i zobaczyłam trzy ptaszki leżące, roztrzaskane. Spojrzałam w górę i widzę, że są gniazdka porozwalane, czyli ludzie to zwalili.
Skąd oni to mogli wyrzucić?
Widać, tam są gniazda. Tam są gniazda, jeszcze widać na niektórych, że są zwalone. Widać. Jeszcze niektóre tam gniazda są.
Mhm. Co to są za ptaki?
No podejrzewam, że to są jerzyki albo jaskółki. Proszę zobaczyć, ile ich tutaj jest.
Mhm.
Czy nie można temu było w ogóle, żeby one nie budowały gniazd? Trzeba było to od razu zrobić. Nie pozwolić im budować gniazd. A teraz jak się młode porodziły, to pozabijać? A ludzie się dziwią, że są powodzie, że są pożary. Za coś takiego?
Gdzie one leżą? W którym miejscu?
Leżał, jeszcze jest krew na chodniku.
Czy tu normalnie ludzie po tym chodzili?
Oczywiście. I nikt nie zwrócił na to uwagi. Dziękuję.